Witam serdecznie, ostatni dzień turnieju. Mam nadzieję, że nie odpadnę w pierwszej walce, bo nie będzie czego wrzucać. Obrona na C cały czas, gdzieś tam te punkty się traci. No i okej, zaczynamy od takiego defka i mocno się zastanawiam, jak na niego tutaj pójść. Ach, ale chyba mam pomysł. <clears throat> Tam pytaliście się mnie, czemu na przykład nie gram Chesterem. No na ten, no to właśnie z tego powodu, że nie mam go za bardzo przełamanego. I co tutaj bym chciał jeszcze dostać, wziąć? Chyba Reliusa. Znowu tylko jedna karta bijąca. Chociaż tak, ciemnopierz tutaj jest. Jest ciemnopierz, więc będę oślepiony. Dobra, dajmy szansę Hator. <clears throat> Nie najgorsza plansza. Tylko tak się zastanawiam, czy coś tutaj idzie z niej więcej wyciągnąć niż to, co jest oczywiste. I udało się wyciągnąć diament, który muszę odpalić. Szczególnie, że Quinty i Quintus zaraz odpala, a on dosyć potężnie bije, powiem wam tak szczerze. 1000. Kiedyś jak go spotkałem, to wydawało mi się, że więcej uderzał. Teraz najbardziej by mi zależało, żeby właśnie zdobyć ten czerwony. Stracę 3 czerwone, ale trochę sobie planszę przeczyszczę.
Fungusem chciałem wykradać ciemnopierza, ale nie zdążyłem. Dlatego mówię, ja nie neguję, że kreskówki, kurcze, są... No były długo na topce, ale teraz już jest dużo lepszych kart. To nie są dobre defy obronne. Do ataku jak najbardziej kreskówki myślę, że są spoko dzięki tym swoim właściwościom. Ta odporność jest mega zabójcza. Ale jakby do samego ataku, no nie wydaje mi się, żeby... Znaczy do obrony nie wydaje mi się, żeby to jakoś mocno kogoś przerażało. <clears throat> Dobra, ten klocek powinien go już zabić, a jak nie, to miniony go dobiją. Chyca. Myślałem, że może Polak. Aha, to już wiem, czemu ciemnopierz tak szybko zmarł. Okej, Cyprian na tanku nie jest taki wcale słaby. I się zastanawiam, bo tutaj by fajnie Diało mogła zagrać. Ale Fungus też. Więc chyba damy sobie Fungusa gdzieś tam z brzegu, żeby te duże miniony, co on wypuszcza, nie przeszkadzały. Teraz to wygląda troszkę słabiej, ale gramy. Jest początek bitwy. Może gdzieś tu wpadnie właśnie fioletak. I może uda się wykraść ten kontratak. Wow, ale to się pięknie teraz złożyło. Chyba pójdę w to combo.
Niestety będę się musiał bić z cieniem Gunktusa, ale myślę, że go z taką mocą szybko pokonam. To mi chyba nie wystarczy na całe, ale czekam, bo dostał miniona od... Mimo, że dostał miniona od Diało i to manę od wiecie kogo, to zabrakło. Odrobinkę manki. A nie, zrobiłem sobie screena jeszcze. <clears throat> Azlar. Azlar bije mocniej. Kagan, Azlar i Kagan, Azlar i Marianka biją mocniej w zielone. I ja tutaj zdecydowanie potrzebuję coś, co czyści statusy. Bądź blokadę, ale wiecie, jak to jest z tą blokadą. Ona nie zawsze może przyjść na czas. Więc chyba zagramy sobie tutaj z Odil. <clears throat> Odil, a Diało zrezygnować. Tak, z Odil. Zostawić tego fungusa jednak. Kurczę, on się z Odil trochę będzie gryzł. Nie wiem, czy go brać, szczególnie, że jest zielony. Dobra, może chyba sobie Skorię wezmę. Skoria będzie tutaj mi... Okej, idę w to wielkie combo. Skoria będzie mi tutaj obniżała suszą ich atak. Dobrze, że jest Odil. Od razu sobie jej używam. Bo jeśli nie zabiję teraz Azlara, to uchronię się przed jego ogniem. Okej. Odil to jest dobrym wyborem ogólnie, bo ona teraz oprócz tego, że mnie chroni przed tym ogniem, to jeszcze uchroni mnie przed Horgalem. Ej, Aztek, przecież ja już go biłem. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ale nie pamiętam, jakim składem tam szedłem. Oczywiście dostali super uniki z klasy Marianki, ale to nie szkodzi, bo Odil i tak zawsze trafia. Także został tylko Horgal. I tutaj wpadnie brakujący niebieski, który zabije Horgala. No dobra, nie wpadł. Czy ja biłem tego Azteka? No tak. Wczoraj. Za 1003 punkty, a dzisiejszy za 1004 punkty warty. No nic. Idziemy dalej. O kurde, Heimdala to ja nie widziałem 100 lat. No dobra, wchodzimy w to. Liana bije mocniej w niebieskie, ale może nie będzie miała okazji. Ale ten klot siedzi dzisiaj. Niesamowicie. I od razu rozwalam niebieski diament, co mi da załadowane karty. No i prawdopodobnie wygraną. Ale szczerze Heimdala na tanku się nie spodziewałem. No to była szybka walka. 149 miejsce, więc na krótki moment może się zdarzyć tak, że będę w top 100. Baba. Jest baba, musi być Loki. I powiem wam szczerze, że jeśli uda mi się tą babę skopiować, to to będzie prosta wygrana. Ale to jest dobry def. Wiecie co, zacznę od tego ruchu i zobaczę, co się tu wydarzy. Okej, to przyniosło bardzo fajne efekty. No, nie no, kloc dzisiaj rewelacja. Jeszcze jakby tylko tej diało nie odpaliło, to już jest w ogóle superancko. Ale i tak jest mega dobrze. Zróbmy tak. Weźmy wzrosty, żeby troszkę mocniej uderzyć.
No i teraz mam czas, żeby załadować sobie Odil i być bezpiecznym, kiedy baba się odmieni. Ale ja chyba tą Odil już użyję, bo może uda mi się wybić tą kogoś, wiecie, z tych uderzeń takich pasywnych. Te obrazy trwają tylko 5 tur, to nie jest tak, że one już będą tutaj w nieskończoność siedziały. Ale w 5 tur można zrobić naprawdę dużo. Normalnie wolałbym iść po tą trójkę, zrobić ją, ale chciałem zabić z klocka babę, żeby... No wiadomo, miałem ochronę od Odil, więc zamieniłaby tylko Odil w obraz, ale po co? Po co sobie utrudniać? <clears throat> No i bajka. 5-0 dzisiaj. To, co plansza dała, to zostało wykorzystane. Fungus oczywiście ma swojego... A nie, myślałem, że to Fungus będzie miał swojego grzybka, pomocnika. A to jednak Kagan nie zginął. Dobra. Po walce. Także całkiem nieźle poszło te jedna przegrana, którą miałem na turnieju. Ta pierwsza, no to no po prostu nie miałem 6 niebieskich na start. Tutaj zabrakło chyba szczęścia. Tutaj czasu. Chyba, że skład tutaj może był źle dobrany, nie pamiętam już. Tak czy inaczej udaje się turniej dokończyć bez wykopywania się. I jestem tymczasowo na top 100, ale jest godzina 10, nawet nie 9:30. Więc na pewno za chwilkę spadnę. Tak czy inaczej, gratulacje, gratulacje Rybiuszka. Świetny wynik.
Jestem ciekaw, czy będziesz w top 10 na sam koniec, ale raczej to nie jest możliwe. Czy jest Dany? Dany Boy. Jest na pewno Patty. Jest Cycek z Krainy Czarów. Nieźle to brzmi w sumie. No i nie wiem, nie widzę nikogo więcej. Mam nadzieję, że nikogo nie ominąłem. Jeśli tak, to przepraszam. No i dzięki za uwagę. Dzięki za ten tydzień turniejowy. Trzymajcie się do następnego. Hej.